Od 7 marca w siedzibie firmy TEL-KAB prowadzona jest zbiórka rzeczy dla dzieci z Ukrainy.
Jesteśmy firmą telekomunikacyjną, która dostarcza telewizję i internet do mieszkańców Pruszkowa i postawiliśmy na to, że w związku z tym, że jesteśmy powiązani z branżą rozrywkową, no to będziemy starać się właśnie ten uśmiech, tą rozrywkę do tych naszych najmłodszych widzów dostarczać i zbieramy zabawki. Stwierdziliśmy też, że oprócz zabawek przydadzą się również inne rzeczy, które komunikują różne punkty zbiórek, jeżeli chodzi o potrzeby, czyli artykuły higieniczne, kaszki długoterminowe, jedzenie w słoiczkach, pampersy. To są takie rzeczy, które zbieramy dodatkowo oprócz tej głównej linii, czyli zabawek i artykułów szkolnych. Postawiliśmy na rzeczy nowe, bo też we własnym zakresie, wykorzystując swoje kontakty w branży telewizyjnej, te nowe rzeczy mamy. Mamy rzeczy z Disneya, mamy rzeczy z Polsat Jim Jam, mamy rzeczy z Cartoon Network, Boomerang, Mini Mini, Teletoon. To są kanały, które dzieci znają i to są marki, które występują ponad podziałami językowymi. Myślę, że dzieci z Ukrainy też bohaterów z anten tych bajek znają, także będzie to taki fajny akcent. Zamysł był taki, zaczynając tą akcję w Telkabie, żeby te nasze zabawki trafiły do miejsca, gdzie ludzie noclegują zbiorowo, tak? Czyli nie do miejsc, gdzie ludzie zostali przyjęci po prostu do czyjegoś domu, do czyjejś rodziny i mają dach nad głową, czyli tylko do takich zbiorowych miejsc, gdzie tego ogniska domowego po prostu tym dzieciom brakuje.
W akcji wzięli udział nadawcy kanałów telewizyjnych dedykowanych dla dzieci, którzy w błyskawicznym tempie zareagowali na informacje o zbiórce. Pierwsze kartony z zabawkami zostały przesłane już następnego dnia po ogłoszeniu akcji. Niedługo potem darami zaczęły napełniać się pudła przygotowane w biurze obsługi klienta.
Oprócz oczywiście takich zasobów własnych, stwierdziliśmy, żeby zaktywować tych naszych abonentów, zaangażować ich w tą naszą zbiórkę i żeby też właśnie zmotywować ich do tego, żeby były to rzeczy nowe, czyli takie, jakie mamy my. To wyszliśmy z propozycją, że jeżeli przyniesiesz nowy artykuł, to my zwrócimy ci to w abonamencie, tak? Czyli w momencie, kiedy ktoś przynosi jakąś rzecz do nas i zapłaci za to powiedzmy 70 zł tyle, ile kosztuje go abonament w Telkabie, to my po prostu w kwietniu wyzerujemy tą opłatę na miesiąc.
Zbiórka potrwa do końca marca. Pierwsze dary, głównie artykuły szkolne i papiernicze, zostały już dostarczone do Szkoły Podstawowej nr 2 w Pruszkowie, w której pojawili się nowi uczniowie z Ukrainy.